Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch odcinkach. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny. Odcinek z rozwiązaniem przykładu B będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Na wstępie narysujmy gdzieś obok niewielki trójkąt, jakikolwiek, taki jak Ci wyjdzie. Oznaczmy wierzchołki tego trójkąta i teraz naszym zadaniem będzie wyznaczenie równań, równań prostych, w których zawierają się wysokości. Otóż potrzebujemy wysokości poprowadzonej z wierzchołka A i z wierzchołka C. Pamiętamy, że wysokości przecinają podstawy trójkątów pod kątem prostym. Właśnie tym musimy się kierować w rozwiązaniu. Skoro tak jest, to żeby określić równania tych dwóch prostych, musielibyśmy w pierwszym um, etapie wyznaczyć współczynniki kierunkowe prostych A B oraz B C, prostych przechodzących przez punkty A B i punkty B C. W przypadku prostej A B skorzystamy z takiego wzoru. Popatrzmy na współrzędne. Y B to zero, Y A trzy, zero odjąć trzy to minus trzy, X B dwa, X A minus cztery, dwa odjąć minus cztery to sześć. Minus trzy szóste po skróceniu to minus jedna druga. Następnie wyznaczamy współczynnik kierunkowy prostej przechodzący przez punkty B i C. I tutaj korzystamy ze wzoru Y C odjąć Y B podzielić przez Y, przepraszam, X C odjąć X B. Y C, zobaczmy, to pięć. pięć odjąć zero, czyli mielibyśmy w tym miejscu piątkę. Następnie dwa odjąć dwa to zero. O ty. No to tutaj nie możemy czegoś takiego zrobić. pięć przez zero nie wolno. Czyli równanie kierunkowe tej prostej moglibyśmy określić w ten sposób, że jak wyobrazimy sobie układ równań, dlaczego w ogóle nie dzieliłem przez zero? No bo w matematyce nie ma takiego działania, prawda? I teraz zobacz, mamy punkt o współrzędnych dwa, zero i punkt o współrzędnych dwa, pięć. Czyli prosta wygląda tak. Zatem równanie tej prostej to jest x równa się dwa.
To jest x równa się dwa. Co mieliśmy? Wyznaczyć równania prostych. Dobra, czyli x równa się dwa to jest równanie prostej przechodzącej przez punkty B i C. Tak, prosta B C. To jest x równa się dwa. I my potrzebujemy prostej, która jest prostopadła do właśnie prostej B C. Tak, przechodzącej przez punkt A. No to zobaczmy jeszcze raz układ współrzędnych. Mamy prostą przechodzącą w ten sposób. I teraz prosta prostopadła do tej prostej, do prostej o równaniu x równe dwa, będzie wyglądała w ten sposób, że my musimy mieć prostą przechodzącą przez punkt minus cztery, trzy, no, czyli przez ten punkt, tak, przechodzi sobie prosta, tutaj mamy kąt prosty, a zatem będzie to prosta o równaniu y równa się trzy, tak, bo ona przecina oś y właśnie w punkcie o współrzędnej zero, trzy. No to mamy pierwszą prostą. Załóżmy, niech to będzie jakaś prosta k o równaniu y to się równa trzy. Natomiast jeśli chodzi o prostą, um, o prostą, prostopadłą do prostej A B, to tutaj musimy zrobić następującą rzecz. Wyznaczamy współczynnik prostej przechodzącej przez punkt C. Współczynnik kierunkowy. Wiemy o tym, że te dwie proste są do siebie prostopadłe, czyli musi zachodzić taki warunek. Chcąc zatem wyznaczyć współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkt C, podstawiam tutaj do wyrażenia minus jedną drugą, minus z minusem skracam, następnie mnożę jeszcze równanie przez dwa i otrzymuję <clears throat> równanie kierun-, przepraszam, nie równanie kierunkowe, tylko mm, współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkt C. Czyli w tym momencie możemy już zapisać kawałek, no część równania, równania kierunkowego. Oto one, ono, oto ono. I teraz do tego równania podstawiamy jeszcze współrzędne punktu C po to, żeby wyznaczyć współczynnik B, brakujący współczynnik. No to wstawiam piątkę, wstawiam dwójkę i otrzymuję B równe jeden. A zatem y to się równa dwa x dodać jeden. To jest równanie prostej, czy równanie Tak, równanie prostej, w której zawarte, zawarta jest wysokość poprowadzona z wierzchołka C, natomiast równanie prostej, w której zawarta jest wysokość poprowadzona z wierzchołka A, wygląda tak. Tutaj mamy prostą K, tutaj załóżmy będzie prosta P.